M Z K Kutno jest wiodącym dostawcą usług komunikacyjnych na terenie Kutna i okolic. W trosce o użytkowników ruchu drogowego spółka rozszerzyła działalność o serwis i mechanikę pojazdową. Warsztat M Z K Kutno oferuje szeroki pakiet usług dla właścicieli samochodów osobowych dbających o stan swoich pojazdów. Nad najwyższą jakością usług czuwa wykwalifikowana kadra mechaników samochodowych z wieloletnim doświadczeniem. Na wyposażeniu warsztatu znajdują się specjalistyczne urządzenia służące do diagnostyki komputerowej, kontroli klimatyzacji, elektrowtrysków i wulkanizacji.